Dzień dobry, dzień dobry. Jestem po czterech i pół godzinach snu i czuję się naprawdę dobrze. Tak właśnie działają fazy snu. Poczytajcie, kto nie wie, o co chodzi. Szósta trzydzieści, ja już jestem poćwiczony, pomedytowany. I teraz o co chodzi z tą medytacją? Bo powiedziałem to w sumie tylko w jednym odcinku, a dużo osób na pewno nie wie. Ogólnie trenuję koncentrację, czy to się też może nazywać trening uważności lub też medytacja, to są różne nazwy, ale tak się przyjęło, że medytacja i taka nagonka urosła wokół tego. Ogólnie chodzi o to, że ćwiczę swoje skupienie. Ogólnie moje myśli w głowie to wyglądają tak. To jest jedna myśl, druga myśl, trzecia myśl, no i mam tak wiele myśli. A w medytacji chodzi o to, czy też w tym treningu koncentracji, żeby właśnie myśleć tylko o jednym. Ja się akurat skupiam na tym, że sobie odliczam z każdym wydechem od stu do zera, czyli jest dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt osiem. No i ogólnie to pozwala utrzymać mi koncentrację i ogólnie skupiać się tylko na jednym. No i co mi to daje? Że potem, jak powiedzmy przechodzę do swoich zadań codziennych, to wiecie, już nie sk-, nie rozdrabniam się na milion rzeczy, tylko wiem po kolei, star-, jakby... Dobra, nie mogę się wysłowić. Ogólnie pomaga mi to utrzymać taką skupienie, taką koncentrację w kolejnych czynnościach już po medytacji w ciągu dnia właśnie, jak sobie robię piętnaście minut rozwoju, dwadzieścia minut angielskiego, czytanie książki, to potrafię jakby nie rozpraszać się w tym czasie, tylko cyk, jedna tylko czynność i tyle. No i co jest jeszcze mega ważne, ogólnie chodzi o to, żeby robić coś mega nudnego dla mózgu, czyli jak ja sobie tak odliczam, to wiecie, ja się zaraz nudzę i zaraz mam milion myśli właśnie, a może by nagrać o tym, może na tym, no i cały czas muszę wracać do tego liczenia i nie myślenia o niczym innym. To jest na maksa trudne i, i... ale o to chodzi, no właśnie, żeby mózg miał ciężko, żeby ćwiczyć tą właśnie koncentrację, tą uważność. Dobra, medytacja i rytuał zrobiony, czas się podzielić na Instagramie ze światem, że już wstałem, piętnaście minut rozwoju i angielski. Niektórzy też mogą być zaskoczeni, jak to jest, że ty śpisz cztery i pół godziny i jesteś wyspany i masz energię, a ja śpię siedem osiem i jestem jak zdechlak, jak się obudzę. Tak właśnie działają fazy snu, ja troszkę się o tym edukowałem, znaczy i tak wiem bardzo mało, ale testowałem to wszystko, testowałem przez dwadzieścia jeden dni, spałem przez cztery i pół godziny i jakby już wiem co, jak działa i no polecam poczytać sobie o fazach snu, to jest naprawdę coś fenomenalnego jak dla mnie. Nieważne ile śpię, zawsze potrafię się obudzić, wiecie, znaczy może nie zawsze, no ale w dziewięćdziesięciu procentach moich pobudek potrafię się obudzić wybudzonym i potrafię się obudzić wyspanym i mieć pełną energii z samego rana. I to jest coś cudownego. Rozumiem jakieś czterdzieści do pięćdziesięciu procent, ale tak strasznie chcę go zrozumieć, tak strasznie chcę czerpać od niego wiedzę, że po prostu oglądam to i będę to oglądał piętnaście razy, tłumaczył sobie kilka słówek i aż to w końcu zrozumiem, aż to załapię.
Mam ochotę zjeść tego batonika, bardzo mam ochotę. Więc napiję się szklankę wody. Taką mam zasadę. Kiedy tylko najdzie mi ochota na słodkie, wypiję szklankę wody. Dodam sobie limonkę nawet. No i teraz zgodnie z czystym sumieniem mogę sobie zjeść słodkie. <laughs> Albo nie, dobra. Mam ochotę na słodkie, wypiję jeszcze jedną. O matko, ale jestem pełny. No, to teraz już z czystym sumieniem. O matko. Ble. Nie, dobra, jestem silniejszy. Wypiję sobie trzecią szklaneczkę. Ale tylko pół, bo już więcej nie wcisnę. Kurde, działa? Działa. Sukces. Mój kochany pamiętniczku. Jest godzina osiemnasta szesnaście. Dzisiaj troszeczkę później, ponieważ wróciłem do domu wcześniej, bo podwiozła mnie szefowa i zdążyłem już vloga dodać na, na, na YouTube'a, już dodać na Facebooka i jeszcze na Instagrama opublikować to, że dodałem, więc ogólnie już jest bardzo dobrze. Co chcę Ci jeszcze powiedzieć, mój pamiętniczku? Czuję się ekstremalnie normalnie, pomimo tego, że spałem cztery i pół godziny, więc na maksa wykorzystuję dzień i w planach mam jeszcze bardzo wiele. Proszę bardzo, odpisać na wiadomości na Instagramie, przeczytać piętnaście minu-, ym, stron książki, przepraszam, dziesięć stron książki, bo dzisiaj nie jechałem autobusem, więc nie czytałem. Taki właśnie, widzicie, taki to jest właśnie, tak działa nawyk. Nie ma aktywatora X, nie, ten autobus, więc nie czytałem książki, więc muszę teraz to świadomie zrobić. Zamierzam zrobić trening, porozciągać się yy, i odnaleźć informację na temat heksagonu szczęścia, bo się coś o tym dowiedziałem. I potem będę montował tego vloga. No, więc ogólnie to mam co robić, nie nudzę się, nie? No i pamiętniczku, co by ci jeszcze powiedzieć tutaj, no. E, o, o, wiem co ci powiem. E, bardzo dużo teraz jem węglowodanów, makaronów, bananów i ryżów w tym tygodniu. I naprawdę czuję się po tym, czuć te skoki energii straszne, jak zjem, to brzuch mi zawsze tak wywali, zawsze. I jestem taki ociężały jak baba w ciąży, normalnie chodzę i taki uh, uh, muszę iść spać czy coś się położyć. Więc to jest taki duży minus i, i co? A, i zaczynam dzisiaj e, głodówkę, znaczy głodówkę, post, po prostu leczniczy post. E, zamierzam, dzisiaj jest czwartek, jest godzina osiemnasta osiemnaście, ostatni posiłek zjadłem o godzinie siedemnastej i to było słodkie, to było ciasto i nie zamierzam nie jeść do soboty gdzieś do południa. Trzeba się oczyścić.
Jeśli ten materiał Ci się podobał, proszę zostaw łapkę w górę, a jakikolwiek komentarz da mi to znak, że podoba Ci się to, co robię. A jeśli chcesz śledzić moją drogę do wymarzonego życia, to zasubskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco. Pozdrawiam, szczałeczka, lecimy!